A więc chciałem was dzisiaj wszystkich przywitać w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. I tytułem dzisiejszego rozważania jest w gruncie rzeczy to, co jest powtarzane dość długo z tego miejsca w ostatnim czasie u nas. Przeplatane z innymi rzeczami, ale zawsze się przeplata również z tym, chodzi o czuwanie. Często jest tak, że człowiek jakby rozumie pewne rzeczy, tak rozumiem, o co mi chodzi, ale kiedy później na przykład byśmy się zapytali, ale powiedz to swoimi słowami, to nagle jest takie, nie wiem, albo nie jestem w stanie. Więc jakby ważne jest, abyśmy rozumieli jakby samą istotę pewnych słów i o co w nich chodzi. Chciałbym, abyśmy zaczęli od Ewangelii Mateusza, od czwartego rozdziału, od pierwszego do jedenastego, czyli sam początek rozdziału. Mateusz cztery, od jeden do jedenastu będzie. Wtedy duch zaprowadził Jezusa na pustynię, aby go kusił diabeł. A gdy pościł czterdzieści dni i czterdzieści nocy, wówczas łaknął. I przystąpił do niego kusiciel i rzekł mu: jeżeli jesteś Synem Bożym, powiedz, aby te kamienie stały się chlebem. A on odpowiadając rzekł: napisano, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy wziął go diabeł do miasta świętego i postawił go na szczycie świątyni i rzekł mu: jeżeli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Napisano bowiem, aniołom swoim przykażę o tobie, abyś się, abyś nie zranił o kamień nogi swojej. Jezus mu rzekł: napisane jest również, nie będziesz kusił Pana Boga swego. Znowu wziął go diabeł na bardzo wysoką górę i pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz chwałę ich. I rzekł mu: to wszystko dam ci, jeśli upadniesz i złożysz mi pokłon. Wtedy Jezus rzekł: idź precz, szatanie, albowiem napisano, Panu Bogu swemu pokłon oddawać i tylko Jemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł, aniołowie przystąpili i służyli mu. Na pewno wielu z nas czytało ten fragment wielokrotnie, ale chciałbym, abyśmy się zastanowili nad taką jedną rzeczą. Zauważmy, że jeżeli na przykład państwo jakieś napada na państwo, to ono zawsze szuka dowódców. Ono nigdy nie, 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 nie koncentruje swoich głównych sił na, na szeregowych. Oni chcą albo dowództwo, albo kwaterę główną, albo kogoś, kto dowodzi, kogoś, kto rządzi.
Kraj na kraj nie napada nigdy, kiedy ten kraj jest w pełni sił, kiedy ekonomia jest rozwinięta u szczytu ich możliwości, kiedy militarnie i technologicznie są na swoich szczytach i brylują w przestworzach. Takich państw się nie napada. Ale co kiedy się przychodzi i kiedy się napada państwo? Kiedy jest słabe, kiedy jest jakiś problem, kiedy jest zachwiana albo ekonomia bardzo mocno, albo ewentualnie rząd, jako rząd rządzący nie są w stanie się z sobą dogadać, co my jako Polacy możemy bardzo dobrze wiedzieć w kwestiach historii naszej, że często był, jakby Polska była najeżdżana w tych czasach, kiedy no, ludzie mieli problem jakby rządzący z komunikacją pomiędzy sobą. I kiedy przyszedł diabeł, kiedy przychodzi diabeł? Diabeł nie przychodzi do nas, kiedy ja jestem w pierwszej kolejności, jak jeśli chodzi, nie przychodzi do mnie, kiedy jestem najedzony, wypoczęty, wyspany, kiedy konto bankowe się zgadza, kiedy jestem zdrowy. Może przyjść, ale do tego jeszcze przyjdziemy. Jakby on wtedy nie będzie przychodził do mnie i nie będzie mnie kusił, podjudzał moich nerwów, bo, bo czym? Ja wtedy jestem silny, mocny. Kiedy chodzę, kiedy chodzę, kiedy chodzę w duchu, kiedy, kiedy się modlę, kiedy Pan mnie na, na, napełnia, kiedy jestem prowadzony, on nie będzie wtedy do mnie przychodził. Ale oni są cierpliwi. Oni czekają. Czekają, kiedy przyjdzie taki dzień, kiedy ja się poczuję słabszy, kiedy może moja modlitwa nie będzie już tak gorliwa, nie będzie tak, nie będę tak napierał na tą modlitwę, może kiedy się akurat wtedy trochę moje zdrowie podupadnie, może wtedy, kiedy właśnie będę głodny, będę niewyspany, będę zmęczony. On wtedy przyjdzie i powie, co oni ci będą mówić? Ty też jesteś ważny. On nie przychodzi do nas w tych chwilach, kiedy my jesteśmy silni. On przyjdzie do nas, kiedy my jesteśmy słabi. W ogóle spójrzmy na to też, w co uderzył diabeł i w co uderza i będzie uderzał. Dopóki trwa to, co nazywamy dzisiaj, tak? Ciało, oczy i pycha życia. Zawsze w to uderzał i zawsze będzie w to uderzał. A więc w ciało uderzy zawsze, kiedy jesteśmy, może inaczej. Ciało uderzy, jest wielce prawdopodobne, że uderzy w ciało, kiedy jesteśmy właśnie niewyspani, głodni, coś nas już zdenerwowało wcześniej albo wprawiło, mogło wprawić w jakieś takie zachwianie, powiedzmy, naszego nastroju, tak? On wtedy przyjdzie i wtedy będzie mówił. Wtedy będzie mówił, a co ona się tak na ciebie patrzy? A zobacz jak no. A co on taki krzywy? Może on źle... On wtedy będzie przychodził, wtedy będzie nas kusił. Kiedy To jeżeli w takiej kwestii jakby samego, samego ciała, czyli tego, co, co potrzebuje nasze ciało, w kwestiach również dobrze może przyjść do nas, kiedy my właśnie jesteśmy silni, stabilni, kiedy na przykład finansowo dobrze stoimy i wtedy nie chcesz mieć drugiego auta? Już tak ciężko pracujesz, masz tyle pieniędzy, stać cię, weź sobie, kup. On znowu do nas przychodzi wtedy w innej, pod innym kwestii, kiedy właśnie jesteśmy stabilni, usta- ale wtedy uderza w coś innego. Wtedy może uderzyć na przykład w naszą chciwość pieniędzy, pożądania. Wtedy da na przykład może nam przedstawiać coś przed oczy i zobacz, jakie to jest piękne, jakie ładne. Nie chcesz? Weź. Przecież jesteś dzieckiem Bożym. Później znowu może uderzyć z kolei w, w następny aspekt. Tyle kazań powiedziałeś, zobacz, jak ludzie reagują na to. Jesteś kimś wielkim, kimś ważnym. Jesteś kimś, przecież to Bóg cię postawił na tym miejscu. Jeżeli człowiek się w porę nie obudzi, nie zrozumie, kim jest naprawdę, no to może to pociągnąć jakieś tam swoje, swoje konsekwencje. Ale to są momenty, kiedy oczywiście jest to temat no bardzo pobieżnie, ponieważ też nie chcę jakby zajmować za dużo czasu. Mi się wydaje, że to jest ten temat, można by było na co najmniej kilka kazań takich dobrych. Więc chciałbym tylko, abyśmy się jakby tak mieli choć z grubsza sobie to przypomnieli albo się o tym dowiedzieli. Właśnie kiedy atakuje nas, nas diabeł, kiedy on może przyjść? W chwili albo kiedy jesteśmy słabi, albo kiedy jesteśmy na szczycie, albo tym finansowym, wtedy uderzy może w naszą chciwość, albo kiedy jesteśmy też na szczycie na przykład naszej służby. Też może wtedy przyjść i uderzyć. Wtedy uderzy w kolei w pokusę chwały, sławy, klepania po plecach i w taki sposób. I to może sprawić, że damy się zaskoczyć. A ile razy mieliśmy ostatnio mówiono o naszym sercu, czym jest wypełnione? Kiedy nasze serce nie jest wypełnione w tym, co powinno, zaczynamy usypiać naszą czujność. Brat Mateusz mówił któregoś razu o tym, jak Piotr chodził po wodzie i jak krzyknął: Panie, ratuj, i o, to, o tej ręce. Ja bardziej chciałbym nawiązać teraz do tego, że kiedy Piotr szedł, kiedy cały czas miał zwrócony wzrok na Chrystusa, to on, okej, okay, on szedł. Ale kiedy tylko zaczął się rozglądać, zaraz poszedł w dół. Panie, ratuj. I Bóg go wyciągnął, tak? Jezus go uchwycił, podniósł go i go wyciągnął z tych opresji. Ale właśnie Kiedy spuści wzrok. Kiedy my idziemy, kiedy my cały czas patrzymy się na krzyż, na Chrystusa, czyli nasze serce jest też nimi wypełnione. My nie utoniemy, będziemy po tej wodzie iść. Oczywiście to jest metaforycznie. My będziemy po niej iść, ale kiedy my zaczniemy odwracać ten wzrok, zacząć skupiać się na innych rzeczach, napełniać się innymi rzeczami, no to oni tylko czekają. Bo widzę już, w którą stronę idziesz, ty się zaraz i tak wywrócisz. Czekam na to. Więc to jest właśnie kwestia takiego, to jest właśnie kwestia tego czuwania, ale jakby nie, człowiek nie jest w stanie czuwać, jeśli nie będzie na, jeżeli nie będzie miał cały czas wzroku na Chrystusa. Nie będzie, nie będzie się napełniał dobrymi rzeczami, ponieważ inne rzeczy będą najzwyczajniej odwracać go, jego uwagę. Weźmy przykład. Większość z nas ma dzieci, tak? A ci, którzy nie mają dzieci, niech sobie przypomną jakąś taką rzecz, która była dla nich bardzo istotna w życiu, ale to musi być naprawdę bardzo istotna rzecz. I zobaczmy, że kiedy małe dziecko się rodzi i są na przykład nowi rodzice, to jest pierwsze ich dziecko, tak? Czy się zdarza, oczywiście wykluczając pewne przypadki, tak? Mówimy tu jakby o normalnej strukturze rodzinnej, tak? Czy się zdarza, że rodzice zapomną nakarmić? Czy się zdarza, że zapomną przewinąć? Zdarza się, że zapomną w ogóle o dziecku? Jest, nie ma takiej możliwości. Kiedy ja widziałem, jak Mateusz z Moniką jechali gdzieś z Eliaszem, tak? To ja zawsze widziałem, był plecak i oni byli przygotowani. Pieluchy, mleko, zabawka, smoczek, to, to i tam masa tych rzeczy, które są potrzebne dla małego dziecka. Rodzic jest dwa kroki do przodu i dwa kroki do tyłu. On jest czujny. On czuwa. Ale dlaczego czuwa? Dlaczego mu tak to dobrze wychodzi? Bo on widzi tylko dziecko. On jest skupiony tylko na dziecku. Kiedy on jest skupiony, on nie popełni błędu. Bo on cały czas o tym myśli. Jakby można było powiedzieć tak metaforycznie trochę, dziecko wypełnia jego wnętrze. No i jest to w pewnym sensie normalne, bo dzieci, ludzie się denerwują, stresują, zwłaszcza przy pierwszym dziecku, więc poświęcają maksimum swojej uwagi, no bo jest to młody człowiek, człowiek nie wie, jak się z nim obchodzić i, i to jest naturalne, tak? I to jest dobre. Bo Bóg kazał, dawał, daje nam dzieci jako błogosławieństwo i wymaga od nas, abyśmy się o nie troszczyli, więc to nie jest nic z tym złego, ale to właśnie dobrze pokazuje ten przykład czuwania.
Że człowiek czuwa. A czemu? Bo on ciągle o tym myśli. Ciągle jest tym napełniony. I pomimo, zauważcie, że ktoś mi powie, no bracie, no ale to co, ja mam cały czas myśleć, a ja muszę chodzić do pracy, ja muszę... No ale przecież ci rodzice też funkcjonują, tak? Czy ktoś, jak się urodziło pierwsze dziecko, przestał kompletnie funkcjonować w społeczeństwie i w życiu jakby takim normalnym? No nie. Też chodzili do pracy, też musieli robić zakupy, też musieli, jeśli coś trzeba było w domu naprawić, to naprawić. Też trzeba było pomyśleć o samochodzie, ale pomimo tych wszystkich obowiązków wkoło, jakoś o dziecku nigdy nie zapomnieli. Bo to dziecko było w centrum. Byli w stanie funkcjonować w życiu, robić wszystko wkoło, ale dziecko było w centrum i o dziecku nigdy nie zapomnieli. I my w taki sam sposób powinniśmy patrzeć. My jesteśmy w stanie, my mamy korzystać z tego świata tak jak kupujcie, jakbyście nie kupywali, jakbyście nie kupywali, posiadajcie, jakbyście nie posiadali. Używajcie z tego świata, jakbyście kompletnie z niego nie korzystali. I to jest właśnie to. My jesteśmy skupieni na Chrystusie i na naszym celu, jaki On nam wyznaczył. A całą resztę rzeczy jesteśmy w stanie robić pobocznie. Ale my musimy być skupieni, bo tylko wtedy czuwamy. My tylko wtedy jesteśmy w stanie się nie potknąć. Oczywiście nie mówię, że nie będziemy popełniać błędów, bo jesteśmy ludźmi. Ale my mamy, naszym zadaniem jest zredukować te błędy nasze do, do minimum, ewentualnie wyeliminować, jeśli jest taka możliwość, tak? Teraz chciałbym jeszcze jeden werset przytoczyć, tutaj tylko dwa wersety, to z Ewangelii Mateusza, dwudziesty czwarty rozdział. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, którego dnia Pan was przyjdzie, a to zważcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której porze złodziej przyjdzie, czuwałby i nie pozwoliłby podkopać domu swojego. Dlatego i wy bądźcie gotowi, gdyż Syn Człowieczy przyjdzie o godzinie, której się nie domyślacie. Yy, tutaj jest mowa o gospodarzu i domu. No to wiemy, że jeżeli każdy z nas ma swój dom, no to dom ma określony jakiś rozmiar i są określone jego granice. Więc gospodarz jest w stanie w tych granicach patrzeć, rozglądać się, czuwać, gdzie jest ten złodziej. Kiedy my będziemy widzieć granice, kiedy może przyjść kusiciel, my też będziemy jak ten taki dobry gospodarz, który pilnuje tego domu, tych fundamentów, żeby mu się nikt nie podkopał. Ale my musimy widzieć te granice, musimy wiedzieć gdzie i kiedy. A gdzie i kiedy to jest sam początek, jak diabeł kusił Jezusa, w co uderzał. My mamy walczyć umiejętnie, a nie walić na oślep. Ale żeby, jak, jeżeli się idzie do jakiejś zawody, to trzeba znać reguły. Musimy bardzo dobrze poznać reguły, żeby być zwycięzcami dzięki Chrystusowi w tej grze, w tej grze, w tej, w tej naszej drodze.
Więc musimy wiedzieć, kiedy diabeł może do nas przychodzić, kiedy będzie przychodził i kiedy wiemy, że jesteśmy zmęczeni, głodni, to wtedy tylko czekamy. Bo to jest kwestia czasu, że on przyjdzie. I będą przychodzić tak do końca naszego życia. Ale my mamy, i to jest właśnie kwestia, kwestia czuwania, kwestia tego, jak my to, jak my, czy my będziemy tego świadomi, czy nie będziemy świadomi. Oczywiście, tak jak mówię, jest to temat, temat jest ruszony tak naprawdę tylko pobieżnie. Jeśli Bóg pozwoli, taka będzie Jego wola, to, to go roz, <clears throat> rozwiniemy. Ale chciałbym, abyśmy właśnie się zastanowili nad tym czuwaniem, żebyśmy pomyśleli nad tym, kiedy diabeł będzie przychodzi i żebyśmy się zastanowili nad tym, nad czym my się skupiamy. Czy my się aby na, skupiamy na tym, na czym powinniśmy, czy może za bardzo jest ten nasz uwaga, pomimo świata, obowiązków, jest za bardzo podzielona. Bo jest napisane, że kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. I on będzie kusił do samego końca, my musimy wytrwać do samego końca. I musimy pamiętać, że to, że ja trzydzieści lat jeździłem jedną drogą i ani razu nie przekroczyłem prędkości, to nie znaczy, że przy trzydziestym pierwszym roku mogę już jeździć jak mi się podoba, bo, bo, yy, bo przecież tyle lat jeździłem prawidłowo. Amen.